Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu partnersko-miłosnym dla osób spod znaku Koziorożca na miesiąc kwiecień. Czytania ogólne są gotowe na kwiecień, zatem zapraszam do obejrzenia. Zapraszam Was także na mój Instagram projekt.nemoon, a tymczasem zaczynamy i zobaczmy, co dla koziorożca. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim prywatnym rozkładem partnerskim lub ma inne pytania do kart, to zapraszam do kontaktu mailowego. W opisie znajdziecie maila lub na Instagramie możecie się ze mną kontaktować. A tymczasem zaczynam i zobaczmy koziorożec, rozkład partnerski, kwiecień. Dwójka mieczy, trójka denarów, król kielichów. Słuchajcie, jeżeli nie wiecie, czy ten związek ma przyszłość, to zastanówcie się, po prostu pójdźcie za głosem serca. Co Wam serce podpowiada, nie co Wam podpowiada rozum, bo nie wymyślicie tego, tak czuję. Dobrze, koziorożce drogie, co Wasza osoba myśli, co ma w głowie? Głupiec. Baran zodiakalny nam się tu zarysował. Co w sercu tej osoby? Co ta osoba do Was czuje? 9 buław. Ta osoba nie jest gotowa na poważny związek, na poważną miłość. Może jest po przejściach z dziewiątką buław. Zazwyczaj z tego tytułu ktoś nie jest gotowy. Z głupcem teoretycznie w głowie by była gotowa na coś nowego. Jeżeli już jesteście razem, to podejrzewam, że ciężko dotrzeć do tej osoby. Możecie mieć wrażenie, że jest nieodpowiedzialna lub ciężko o jakieś takie zobowiązanie głębsze, ale to jest chyba wynik jakiejś traumy. Zamiary tej osoby wobec Was, paź buław. No to ta osoba nie traktuje tego poważnie, nie myśli co dalej, nie jest gotowa na jakieś głębokie, trwałe uczucia. Nie mówię, że ich tu nie będzie, ale nie ma takich zamiarów. Co będzie, to będzie. Z paziem buław na razie się widujemy, bawimy się. Baran ponownie. Co ta osoba wnosi w Waszą relację? Paź denarów. Jest zainteresowana. Jest zainteresowana randkowaniem, poznawaniem Was. No jeżeli jest to początkowa faza, świetnie. Jeżeli macie tutaj kogoś już dłużej, to nie liczcie na to, że się jakoś bardziej zobowiąże. Nie, na razie nie, na pewno nie. Prawdziwa potrzeba tej osoby, czy intencja? Sąd odwrócony. Ja uważam, że to nie jest osoba, która odpuściła i to jest osoba, która szuka nowej rozrywki. Na zasadzie, nie wiem, może jest po rozstaniu i tak naprawdę liczy na to, że nowa osoba, w tym przypadku wy, że trochę wyciągniecie ją z tego. Że będziecie takim reboundem. No. Jakkolwiek to brzmi. Skorpion nam się tu zarysował. Dobrze, moje drogie koziorożce, co wy myślicie? Co macie w głowie? Wisielec, ryby zodiakalne. Co w waszym sercu? Co wy czujecie? Czwórka denarów. Haha, trafił swój na swego, bo w czwórce denarów tak naprawdę nie sądzę, że wy sami chcecie coś emocjonalnie dać. Zamknięci na cztery spusty. Wasze zamiary w stosunku do tej osoby, 5 mieczy. Nie ufacie tej osobie. Nie ufacie tej osobie, na dystans trzymacie.
Może nawet jakoś mścić się chcecie, no nie wiem, ale energia z Waszej strony nie jest zdrowa. O ile tu mamy kogoś tak jakby naiwnego i niewinnego, że nawet nie podejrzewa, że Wy tu z taką energią wchodzicie, z piątką mieczy. W zamiarach piątka mieczy to jest takie udowodnię Ci, że się mylisz, udowodnię Ci, że nie masz racji, udowodnię Ci, że masz złe intencje, taka, wiecie, no energia. Co Wy wnosicie w tę relację? Rycerz buław odwrócony. Wy nie jesteście zainteresowani relacją na chwilę. Ja bym powiedziała, że Wy w ogóle nie jesteście za bardzo zainteresowani tą relacją. <laughs> Strzelec się pojawił. Wasze potrzeby, intencje. Dwójka mieczy. Sami nie wiecie, czego chcecie. Sami nie wiecie, czego się spodziewać i po prostu no jakoś tak niestabilnie to wygląda. Gdzie tu jest problem? As kielichów. No nie ma tu miłości, umówmy się. Nie ma zaufania przede wszystkim i ja mam wrażenie, że nie ma za bardzo szansy na miłość. To jest zupełnie nowa relacja, tak czuję. Dobra, zanim przejdziemy dalej, to ja zapytam o kilka rzeczy. Co karty mogą tutaj o tej relacji powiedzieć? Czy jakaś taka dodatkowa wskazówka? Odpuść swojego eksa, ekspartnera. Czas oczyścić swoją energię. No dokładnie, ktoś tutaj nie... Ja podejrzewam, że ta osoba, może i Wy, nie wiem, może i Wy macie teraz problem z zaufaniem, bo ktoś Was skrzywdził, ale ja czuję, że bardziej po stronie tej osoby, że nie odpuściła przeszłości, nie odpuściła swojego eksa, więc widzi Was trochę jako szansę na to, że no wiecie, czasem tak jest, ja wiem, że to brzmi paskudnie, ale czasem tak jest, że mieliśmy tak poważny i trudny związek, że najłatwiej się z tego wydostać, to po prostu skoczyć w coś nowego. No, jest to być może najłatwiejsze rozwiązanie, no ale ktoś tutaj tą drogą idzie. Okej, zobaczmy zatem, czy jest coś, co ta osoba myśli lub co chciałaby Wam powiedzieć. Chciałbym z Tobą dzielić moje dobre newsy. Ja bym powiedziała, że ta osoba w ogóle chciałaby dzielić z Wami jakąś radość z tym paziem buław. Radość dnia codziennego. Ja mam wrażenie, że to jest osoba, która chciałaby po prostu czerpać z dnia, czerpać z okazji, żyć tu i teraz, zabawić się z Wami. Coś takiego. W ogóle nie jesteście na to otwarci, słuchajcie. Co jeszcze? Chciałabym Ci powiedzieć, co czuję, jak się mam. Czasem nie śpię i myślę o Tobie. Ja nie sądzę, że ta osoba ma złe intencje. Ja bym powiedziała, że ma bardzo dobre, tylko niedojrzałe. No nie wiem, na ile Wy z tym jesteście okej. Dobra, słuchajcie, inaczej. Dopytamy sobie o te energie, które nam się tu pojawiły. Zacznę od tej osoby. Głupiec, paź buław, paź denarów to nie jest osoba, która chce źle. To jest ktoś być może dużo młodszy od Was, a być może mniej dojrzały, życiowy, ma mniej doświadczeń życiowych. To jest ktoś po rozstaniu, kto szuka okazji do tego, żeby zapomnieć po prostu, ale to nie jest tak, że ta osoba ma złe intencje. Uważam, że ta osoba po prostu chce się zabawić. Nie waszym kosztem, chce się zabawić z Wami, tylko Wy absolutnie nie jesteście na to otwarci.
Głupiec w głowie tejże osoby i wszechświat, dokładnie. Ta osoba po prostu szuka już jakiegoś takiego nowego początku, chce już domknąć rozdział. Dlaczego? Bo w jej prawdziwych intencjach, potrzebach jest sąd odwrócony. Czyli nie umiem odpuścić przeszłości najzwyczajniej i szukam czegoś, co mi pomoże się z tego wydostać. Dokładnie, a z denarów, czyli szukam szansy na nowe. I to nie jest tak, że ta osoba zakłada, zabawi się Twoim kosztem. Absolutnie nie. To jest ktoś, kto, ja podejrzewam, że jest nawet z Wami szczery, że jest po trudnym rozstaniu, po trudnym związku, nie jest gotowy na miłość, dziewiątka buław, nie odpuścił, nie odpuściła, królowa denarów, koziorożec, hehe. Ale tutaj szczególnie jeżeli było małżeństwo, tak? To ta osoba bardzo poważnie traktowała tę żonę, tego męża. Więc w zamiarach jest paź buław. Rozerwijmy się, zabawmy się, pojedźmy gdzieś, chodźmy na randkę, ósemka buław może Wam proponować jakieś spotkanie, jakąś randkę, niezobowiązujące to jest. To jest takie, wykorzystajmy ten dzień razem, zabawmy się, zróbmy sobie fajne życie, nie? Na tu i teraz. Paź denarów. Ta osoba jest zainteresowana poznawaniem Was, ale karta kochanków w odwrocie, czyli ta osoba nie zakłada, idziemy w coś poważnego. Po prostu poznajemy się, bawimy się razem, lubimy się i tyle, zobaczymy. Problem as kielichów, więc nie ma gotowości na miłość absolutnie. Jest dziewiątka mieczy, tutaj jest dalej obsesyjne myślenie najprawdopodobniej o ekspartnerze, więc jeżeli chcecie rozrywki, chcecie się zabawić, fantastyczna osoba, możecie pojechać wspólnie na wakacje, później może sobie podziękujecie, pójdziecie w inne strony. Natomiast ja widzę, że Wy nawet zabawy z tą osobą nie chcecie. W Waszym sercu czwórka denarów, czyli jesteście absolutnie pozamykani na tę osobę. Nie macie zamiaru nawet inwestować tutaj tych uczuć. Jest 8 mieczy, tylko że u Was to nie wynika z tego, że nie wiem, jesteście blokowani przez ekspartnera. U Was Wy nie jesteście w kontakcie najprawdopodobniej ze swoimi uczuciami albo z ósemką mieczy nie pozwalacie sobie w ogóle na uczucia. To, co Wy wnosicie, rycerz buław odwrócony, czyli ja nie mam zamiaru mieć żadnej przygody z Tobą, nie interesuje mnie to, ja z cesarzem szukam tylko czegoś poważnego. Więc no niekompatybilni jesteście w ogóle w tym momencie. Natomiast ja uważam, że Wy sami nie wiecie, czego chcecie, bo Wy nie jesteście w kontakcie ze swoimi uczuciami, sabotujecie swoje odczucia, uczucia. No i jest dwójka mieczy, czyli sam nie wiem, czego chcę. I czwórka denarów. Nie pozwalacie sobie w ogóle na przeżywanie uczuć. Z czwórką denarów chcecie racjonalizować wszystko. To jest takie oszczędzam tych uczuć, ile się da, tylko że oszczędzacie ich nawet dla siebie. Przez co sami nie wiecie, czego emocjonalnie chcecie i na czym stoicie. Wisielec w Waszej głowie, mogą być to ryby zodiakalne, może teraz jakby macie zawieszony kontakt, a może zmieniacie widzenie tej osoby. Szóstka mieczy. Tak, myślę, że Wy też zawieszacie ręce, że nie macie zamiaru tutaj jakoś więcej działać. Jest piątka mieczy, więc Wy nawet nie ufacie i jest cesarzowa odwrócona. Ach, tutaj się pojawił baran, tutaj mamy wagę byka.
Ja bym powiedziała, że kobiety nawet nie mają zamiaru tutaj inwestować w taką relację. Jeżeli mówię do mężczyzn po tej stronie, to czuję, że Was też jakaś kobieta zraniła na tyle, że nie ma w ogóle szans. Co ciekawe, wbrew pozorom to by była idealna osoba dla Was na ten moment, bo Wy byście się rozerwali wzajemnie, byście swoje blokady oboje gdzieś tam odblokowali, że tak to nazwę, i moglibyście pójść w inną stronę. I dla Was ta osoba może być uleczeniem po jakimś związku i Wy dla tej osoby, wbrew pozorom. To może być chwilowa relacja i to mogłoby być ciekawe. Nie musi to być od razu miłość i coś poważnego. No. Czas oczyścić swoją energię, czas odpuścić eksa. 7 denarów. Kto jeszcze czeka na eksa? No, bo to niestety tutaj czynnik eks-partnera no bardzo przeszkadza w tej relacji, umówmy się. Dobrze, ja zatem chcę zobaczyć, słuchajcie, czego możecie się spodziewać po tej osobie w najbliższym czasie. Czego tutaj możecie się spodziewać, koziorożce, po tej osobie w najbliższym czasie? Ja czuję, że Wy się w ogóle nie otworzycie na to, co ta osoba chce Wam dać. No, mamy księżyc, więc tu jest jakiś podświadomy lęk, podświadomy strach, ryby rak, czwórka buław, ktoś nadal być może myślami wraca, czy emocjonalnie jest w byłym związku. Natomiast czwórka buław pokazuje, że Wy naprawdę możecie się fajnie zabawić. Że możecie naprawdę fajnie spędzić czas. Czemu od razu chcecie czegoś poważnego? No może nie jesteście gotowi na taki związek fun. No właśnie, trójka kielichów fun. Możecie iść razem na jakieś wydarzenie towarzyskie, imprezę, tak trochę w ciemno. I zobaczycie, jak będzie, bo mnie się pokazuje, że naprawdę fajnie się możecie zabawić z tą osobą, a nawet jeżeli nie wyjdzie coś więcej, to macie fajnego kolegę czy koleżankę. Jest rycerz mieczy odwrócony. Ta osoba nie będzie na Was naciskać. Myślę, że Wam da jakieś takie zaproszenie na jakąś imprezę, wyłoni się z cienia. Może nie będzie to wprost z tym księżycem, ale ja nie sądzę, że Wy to jakoś tutaj no weźmiecie pod uwagę najzwyczajniej. No, o, przepraszam. Nie uważam, że pójdziecie w to. Może warto, naprawdę. Jest księżyc, więc trochę to wszystko jest w takim cieniu. Tu jest dużo niepewności. Możecie się też przypadkiem zobaczyć na jakiejś imprezie. Jest pustanik, tak, czyli ta osoba się jakby wyłania z cienia, jest panna zodiakalna, ale mam wrażenie, że nie czuje, że może do Was dotrzeć. Jest czwórka buław, więc to może być jakieś świętowanie, wspólne urodziny, nie wiem, jakaś impreza, na której się widzicie. Uch, coś mi poleciało. Co my tam mamy? 8 denarów. Może impreza z pracy, słuchajcie, może być i tak.
Więc będzie szansa na to, żeby się zobaczyć, tak uważam. Jest trójka kielichów w towarzystwie. Nie sam na sam, w towarzystwie, ale jest piątka mieczy. Więc ja nie wiem, Wy nie macie zaufania w ogóle do tej osoby. Może być też tak, że nie godzicie się na relację, w której pojawiają się inne osoby, tak? No to jest ten czynnik ekspartnera. Rycerz mieczy odwrócony. Ta osoba nie będzie na Was naciskać. No jeżeli nie chcecie, to nie chcecie. Jest szóstka buław. To nie jest ktoś, kto też będzie rezygnował ze swoich potrzeb na rzecz Was. Więc ja nie widzę jako tako przyszłości tej relacji w tym momencie. No, zobaczę, jaka zrada dla Was tutaj jeszcze. Czwórka buław. No może warto się zabawić, może warto postawić na rozrywkę, przynajmniej na tę imprezę. Jeżeli jest szansa gdzieś razem pójść, może warto się zabawić, zobaczyć jak będzie, ale też trochę wyluzujcie, słuchajcie, bo nie od razu trzeba wchodzić w małżeńskie związki, nie? Czasem można po prostu się zabawić i też pozwolić sobie na to, żeby gdzieś tam spędzić przyjemnie czas z kimś, żeby wyjść na tę randkę do tego kina. Nie musimy od razu być razem, nie? Warto nad tym się troszkę zastanowić. To tyle. Pozdrawiam.